Denerwowała, jak ty Pismo Święte do sekty wchodziłeś. W jakiej sekcie jesteś teraz? Powiedz mi. W jakiej jesteś sekcie?
Słuchaj, wybaczyć, a żyć z nią, no, z nią to dwie różnice. Ona cudzołożyła i niech ona się martwi na sądzie o swoje zbawienie.
Ale nie rzucisz nią kamieniem.
Bo na...
Chrystus tej, co, co uprawiała seks, nie potępił, nie rzucił kamieniem. Kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Prostytutki, celniki, łotry wejdą do królestwa. A ty co, nie chcesz przyjąć twojej prostytutki? Ona wejdzie, jak jej wybaczysz.
Ja jej wybaczyłem, ale do niej nie wrócę.
Ale nienawidzisz, ty nie wracaj do niej, jak ona wróci do ciebie, to jej wybaczysz. Ty do niej nie chodź, bo zginiesz.
Ja jej nie chcę i dla mnie to nie jest wybaczenie. Ja jej nie chcę.
Ale zobaczymy, jak wrócisz, czy jak sam się okaże wszystko. Bo to ty tak mówisz, bo ty nie wiesz, co zrobisz.
Nie. Ja ci powiem tak. Z tego co ja wiem, Galatów, Koryntian mówi, że ci z nierządu, z cudzołóstwa Królestwa Bożego nie odziedziczą.
Ale patrz, Juda, Judasz nie uprawiał seksu. Judasz nie uprawiał seksu i zdradził Chrystusa. A twoja żona uprawia seks dla zdrowia i to jest od Boga.
To jest
I to nie jest grzechem. Seks nie jest grzechem. Jest rozkoszą. Tak jak jedzenie, spanie, picie.
mlekiem.
A ty ją potępiłeś jak jakiś faryzeusz. Zdrajcy to są świadkowie Jehowy, uprawiają seks? Nie. Zdradzili Chrystusa, pozbawili go wszelkich tytułów i zdradzają z Jehową, z kobietą, z lesbijką, współżyją w tych strażnicach i niewolnik ich prowadzi. Nie chcą przyjść do Chrystusa, do Jego prawdy, do baranka. Objawienie czternasty rozdział cztery i pięć. Nie idą za barankiem, tylko za kobietami, za Jehową amerykańskim. Ellen White, adwentyści. A ona, przecież ona cię nie zdradziła, tylko uprawia seks z innym, bo może... No.
Biblia mówi, że to jest obrzydliwość.
Biblia nie mówi, bo to jest papier. Napisali ci tam źle, przetłumaczyli, bo wiadomo, bo chcieli mieć seks. A zdradzili Chrystusa, zamiast wywyższyć go za Boga i uwierzyć w Niego.
Biblia, nierządnicy, rozpustnicy.
Ale duchowe to są grzechy duchowe, bo chciwość jest bałwochwalstwem. Chciwość jest, co w sercu, to na języku. W twoim sercu masz od serca wybaczyć swojej żonie, od serca. W swoim sercu nie może być żadnego żalu do żony. Masz jej z serca wybaczyć.
To, co miałem ci przekazać dla mnie po Armagedonie, ludzie będą żyli, ci, co przeżyją Armagedon, nie oddadzą pokłonu bestii, będą żyli na ziemi.
Bestia już jest, czy ma być bestia? Czy bestia już jest, czy jeszcze nie ma bestii?
wydadzą potomstwo i tak dalej, jak mówi Izajasz chyba w sześćdziesiątym rozdziale. Oto będą wierni i niewierni w tym tysiącleciu, będzie bez szatana, zostaną wypuszczeni, też ci będzie sąd tych, co są w Szeolu, w Hadesie, inaczej tłumaczą na otchłani. Też i Adam zostanie osądzony, i Judasz. Ja to mam takie zrozumienie, także razem
A ci, co do arki nie weszli, też będą osądzeni.
też.
Też? To Bóg powtarza, będzie dwa razy powtarzał, on raz wszystko robi doskonale. Jak tamci nie weszli do arki, to już nie, nie będą, tak? I ci, co nie wyszli z Sodomy i Gomory, to już nie będą wskrzeszeni, tak?
Sądzone
I teraz jest albo żyjesz, albo umierasz, tak? Jest napisane?
wskrzeszeni na to, będą wskrzeszeni na sąd przy końcu tysiąclecia, a ludzie
A kiedy się zacznie koniec, kiedy się rozpocznie tysiąclecie? Powiedz, kiedy się rozpocznie tysiąclecie?
yy, po Armagedonie.
A kiedy Armagedon się zacznie?
Słuchaj, Armagedon to ci powiem to, co mówią proroctwa, bo daty ci nie powiem, bo jest złudna, bo daty nie ma. Armagedon się zacznie, jak będzie bestia.
A bestii jeszcze nie ma, czy jest?
Bestia się tworzy.
Kto będzie bestią?
Dla mnie to będą Żydzi chazarscy.
A teraz te maseczki, co były, co to było? Czy to była próba wiary, czy to było znamie bestii, czy pawki, śmierciawki? To nie było to na pustyni.
I to dla mnie to jest Bogdan nierządnica. Babilon nierządnica, bo o to samo chodzi. Nierządnica będzie zniszczona. I nierządnicę tworzy finansjera. Oni głoszą teorię o N W O. Oni wprowadzili szczepionki. Oni po Chrystusiem królują nad całą ziemią przez finansjerę. Kościół katolicki to tylko ich córa, która z nimi współpracuje. Tak ja to rozumiem, a daty ci nie powiem, bo naprawdę daty nie można ustalić. To są tylko według niektórych.
A, a teraz jaka jest pora roku? Lato czy jesień? Jaka pora roku jest?
No zima.
Zima. To czasy pory dokładnie wiemy. Pierwszy to Tesaloniczan piąty rozdział. A o czasach, porach, bracia, nie ma wam potrzeby wam pisać. Sami bowiem dokładnie wiecie. Czyli wiemy, że Chrystus przyszedł. Teraz jest Właśnie religia jako wszetecznica duchowa, prostytutka duchowa jedzie na bestii czy na, na tym, na tym zwierzęciu, na polityce i dojeżdżają tych biedną rodzinkę, niższą, i L B G T chcą zniszczyć rodzinę i zrobić Sodomę i Gomorę. Chrystus przychodzi, będzie łączył doskonałe rodziny. Jak nie będzie policji, świadków Jehowy, żadnej religii, banków, tych właśnie masońskich rządów, bo jeden procent ludzi zastraszył przez telewizornię i ludzie maski pozakładali ze strachu. A ty chodziłeś w masce? Powiedz mi.
Nie.
No to chwała ci za to, bo to jest próba wiary i teraz trzech Hebrajczyków, no.
Szczepionek też nie brałem, bo to z tego, co na YouTubie czy słucham materiałów, to dzisiaj wielu odpokutowuje za to.
To masz rację, dlatego to jest na pustyni te szczypawki, śmierciawki i teraz Chrystus dwadzieścia lat temu jak przyszedł, jest, ci do dwudziestu lat wejdą jako anioły i ta młodzież będą synowie wasi, będą waszymi sędziami. I teraz właśnie jak upa-, moc, kłamstwo straci moc, i bo świadkowie Jehowy wyszli z, z tego, z katolików, ale dali się w O N Z, są w świecie i są, no.
Ale mów o Biblii, mów o Biblii. Ja wiem, jacy są świadkowie i to, co piszecie na Facebooku, zgadzam się, co
Świadkowie są najdalej odsunięci od Chrystusa Zbawiciela naszego. Mają Jehowę, wymyślonego fałszywego amerykańskiego, jako fałszywy prorok.
zgodzę.
I ja nawracam świadków Jehowy, bo ich kocham. A ty masz też miłować swoich nieprzyjaciół, jak żonę wybaczysz żonie i wprawdzie dla Chrystusa w jego szczerej miłości, jak wybaczysz, będzie połączenie, będziesz królem i kapłanem.
Bo ja ten temat wyczerpałem. Ja ten temat wyczerpałem, mam zrozumienie.
A, a dobrze, powiedz, powiedz, czy ty jesteś Synem Bożym?
Mam taką nadzieję, a jak wytrwam.
A, a dobra, kto jest twoim Bogiem Ojcem w niebie?
Bogiem Ojcem w moim w niebie jest Pan Jezus, który ma bezpośrednią sprawę nade mną jako przełożony. Ojciec jest, jak Żydzi wierzyli, w siódmym niebie, dał całą władzę sądzenia Panu Jezu. I ja Jemu podlegam.
A czemu, czemu dajesz, a do Izraela wjechał na osiołku Pan czy król?
Król i Pan.
A jak król? A może Cezar wjechał na osiołku? Zastanów się.
Ojej, ojej.
No Pan jest w świecie, Panu płacimy podatki. Komu płacisz podatki? Nie ma Cezara, płacimy Panu. Nie mamy króla, tylko Cezara.
A
Barabasza wybrali, tak? I ten i żydostwo go zdradziło z Cezarem.
no tak, tak. Tak. W Biblii są określenia władców jako król.
Ale w Izraelu pierwszym królem kto był?
Saul.
No, nie był panem, a ty masz Pana Jeszu, czyli Pana diabła masz, co ma dwa tysiące lat, ma rogi kopyta. Sprawdź sobie w słowniku słowo Pan, bo Jana dziewiętnaście piętnaście nie mamy króla, czyli Wasylisa wpisali, nie Kyriosa.
Ty sprawdź imię Jezus i okazuje się, że w przekładzie interlinearnym, jaki mam,
Ale to jest ze świata przekład sfałszowany. Świat ci wpisał, a ty wierzysz w Jeszu i cię nie uratuje Jeszu. Ty masz być odbiciem jego chwały, owoców. Yy, jaki ojciec, taki syn. Naśladowania. Żona wraca, wybaczasz, jest miłość Chrystusa, wieczna, sprawiedliwa.
imię Jezus jest imieniem danym przez demona, dlatego że w Anglii jest Jesus, we Francji Jezus, w Hiszpanii Jesus, w Polsce Jezus, a imię dla polityka czy gwiazdy kultury, jak się o nich pisze, w każdym narodzie nazwisko, imię jest wymieniane tak, jak ono brzmi. I tak powinno być z imieniem Jezu, a w przekładzie interlinearnym jest Lesun, nie Jezus.
No. A, a Jezus nie napisał żadnej księgi, tylko mówi, stańcie się moimi naśladowcami. Jan Chrzciciel mówi, idźcie za barankiem, nie zjadajcie go. Czyli jak będziesz mówił Jeszu, to ci nie uratuje. Ty masz go naśladować. Co by zrobił Chrystus na twoim miejscu. Także...
Używam prawidłowego imienia Syna Bożego, bo jeżeli mam broszurkę
Ale on już nie jest Synem Bożym, bo jest Ojcem. Teraz ty jesteś Synem Chrystusa.
hebrajskich i wychodzi zestaw liter hebrajskich, wychodzi z literami polskimi Jezu i zestaw liter greckich i wychodzi I Esu, I Esu. A jeżeli chodzi o to, co mam w przekładzie interlinearnym, to jest lesun. Tłumaczenia z, jako greckie lesun, a nie je, jest Jezus.
Dobra, ten król ci namieszał na YouTubie, ale powiedz mi, jak rozumiesz Jana osiem dwadzieścia cztery?
No przeczytaj.
Już ci czytam.